Cześć! W tym filmie pokażę Wam, jak zamontować wewnętrzny parapet, a na koniec filmu przedstawię koszty robocizny i materiału. Najpierw zdemontuję stary parapet. Jeśli montujesz parapet w nowym domu i nie musisz demontować starego parapetu, to możesz przewinąć tą część filmu. Obcinam, wyrównuję od góry ekran, który odbijał ciepło kaloryfera i skuwam od góry tynk, który był luźny. Przykładam dwu i pół metrową poziomicę, może to też być jakaś prosta, długa deska, po to, żeby sobie wyrównać podłoże pod parapet. Na drewnianych klinach poziomuję poziomicę. Muszę tak wyrównać podłoże, żeby po zamontowaniu parapetu zostało jeszcze jakieś półtorej centymetra na piankę montażową. Od dolnej części okna do podłoża wyszło mi jakieś cztery centymetry i trzy milimetry. Mój parapet ma grubość dwadzieścia osiem milimetrów, czyli na piankę zostaje około półtorej centymetra. Można sprawdzić tą odległość z jednej i z drugiej strony okna, bo nigdy nie wiadomo, czy było wprawione w poziomie. A gdyby nie było wprawione w poziomie, no to parapet też nie będzie poziomo wprawiony, tylko musi być do okna. Gdy wszystko przygotowane, odpylone, zwilżone, wyrównuję podłoże zaprawą wyrównującą. Można kupić gotową w worku albo zrobić sobie samemu z cementu i piasku w stosunku jeden do trzech, czyli jedna część cementu i trzy części piasku. Ja jeszcze dodatkowo wsypałem tam żwiru. Nie jest to obowiązkowe, ale będzie mocniejsze. Zaprawa wyschła, wyciągam poziomicę i uzupełnię jeszcze dziury pianką, które są pod oknem. Pod oknem nie ma też listwy transportowej bądź montażowej, która ułatwiłaby montaż parapetu. Po prostu dosunąłbym parapet do zera, do tej listwy, a tak to będę musiał jeszcze odmierzać, jak głęboko wsunąłem parapet pod okno. Przed montażem najlepiej jeszcze zagruntować podłoże.
Tak wygląda mój parapet, szerokość trzydzieści centymetrów, długość Długość dwieście dziesięć. No i na boki nakłada się takie boczki.
Odmierzam boczek i docinam go kątówką. Najlepiej dokupić dwa boczki, chociaż można przeciąć jeden boczek na pół i z każdej strony założyć połowę, bo i tak schowają się w ścianie, a pianka, która dolega do boku parapetu, który jest z M D F u, izoluje przed wilgocią i nic nie powinno się dziać, ale ze względu na mały koszt takiego boczku, bo około pięć złotych, to już lepiej założyć dwa w całości. Niestety ja tak nie zrobiłem i z jednej strony założyłem niecałą połowę. Zabieram się wreszcie do montażu parapetu. Przy oknie ustawiłem kawałki płyt gipsowych, na których oprze się parapet. Mogą to być jakieś deseczki, kawałki kafelek lub cokolwiek, co będzie pasować. Ma to być na tyle grube, żeby dało się wsunąć parapet pod okno i żeby nie było szczeliny między oknem a parapetem. Sprawdzam, czy z każdej strony po tyle samo odstaje parapet od okna. U mnie jest to po trzy centymetry. W głąb okna wsunąłem parapet na jeden centymetr. Tak jak wspominałem wcześniej, jeśli jest listwa montażowa pod oknem, to parapet dosuwamy do samej listwy montażowej.
trzy centymetry, ok. Tutaj też trzy centymetry. Dobra, to wkładamy.
Ja tu jeszcze dopycham kawałki płyt, żeby bardziej dźwignąć parapet przy oknie. Z przodu parapetu wkładam drewniane kliny, tak żeby uzyskać jakieś dwa do pięciu procent spadu w stronę pokoju.
No, lekki spad zrobimy. Dobrze może być. Może być, no to jeszcze dwa takie kliny można włożyć. Bo tutaj położę jeszcze sobie panele. Na górę jakieś obciążenie.
Trzeba jeszcze sprawdzić, czy parapet równo wystaje z każdej strony. W razie czego można to skorygować, wpychając go bardziej lub wyciągając.
Pod spodem są kliny i jakieś dwa centymetry na piankę. No można było zrobić trochę mniej, mi wyszło dwa centymetry. I tam pod oknem widać jest taka minimalna szpara. Minimalna szpara, ale to okno po prostu było tak wstawione, że tutaj mi troszkę wybrzuszyło. Można to sprawdzić w ten sposób, że przykładam poziomicę.
Długą, dwumetrową. I do poziomicy wszystko jest równo.
Szczelinę, która powstała pod oknem, na końcu uzupełnię silikonem dla estetyki i po to, żeby nie wpływała tam woda, która może się skraplać z okna. Parapet przed piankowaniem dociążam, należy zrobić to mocno. Spokojnie można położyć ze cztery paczki paneli. I jeszcze coś na boki.
Dobra, piankujemy. Przed zapiankowaniem trzeba jeszcze trochę zwilżyć powierzchnię piankowaną. I tutaj sobie zrobiłem taką przedłużkę na piance, po to, żeby można było sobie tam dojść głębiej. Oczywiście wstrząsnąć piankę kilkanaście razy. No to dobra, piankuję. Dam trochę głębiej.
Z pianką trzeba uważać, żeby nie dać jej za dużo. Gdy damy jej za dużo, wypchnie parapet, niezależnie od tego, jak go obciążymy. Gdy tak się stanie, należy wydłubać piankę i zapiankować jeszcze raz z należytym umiarem. Ja to zazwyczaj robię takimi dwoma lub trzema pasami, w zależności od szerokości parapetu. Pianka oczywiście musi być niskoprężna.
No, tym razem udało się dobrze osadzić. Pianka nie wypchnęła mi parapetu. Tutaj też wychodzi dobrze wszystko. Tu nigdzie się nie buja. Najlepiej sobie popatrzeć tak o, z boku, czy idzie w linii prostej, bo tutaj yy, jak przestawi się jedno oko właśnie na koniec parapetu, to będzie widać, czy, czy on nie jest pofalowany.
Gdy pianka wyschnie, odrywam jej nadmiar i uzupełniam zaprawą tynkarską.
Kliny powyciągać, gdzieniegdzie po, pouzupełniać po klinach. No i teraz możemy uzupełnić zaprawą.
No, wyszedł minimalny spad nawet.
Później nakładam gips szpachlowy i dwa razy gładź gipsową, ale dokładnie jak zrobić gładź gipsową jest w poprzednim filmie, link jest w opisie albo na ekranie końcowym.
Dobra, pierwsza warstwa szpachlowego nałożona. Teraz dwie warstwy gładzi będą.
Na koniec uzupełniam jeszcze szczelinę pod oknem silikonem. Obklejam w tym celu najpierw taśmą malarską. Później zwilżonym palcem ściągam nadmiar silikonu. Silikon nakładam już po malowaniu. Na koniec pokażę Wam jeszcze, jakie są koszty wymiany takiego parapetu. Materiały razem wyszły sto pięćdziesiąt dwa złote, a koszt robocizny sto osiemdziesiąt sześć, czyli razem trzysta trzydzieści osiem złotych. Koszty robocizny znalazłem w internecie za rok dwa tysiące dziewiętnasty. Nie wliczyłem tylko w to malowania i zrobienia gładzi. Jeśli macie jakieś uwagi, śmiało piszcie w komentarzach. Mam nadzieję, że pomogłem. Jeśli tak, zostaw łapkę w górę i subskrybuj kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś. Dziękuję za obejrzenie i zapraszam na kolejne filmy. Cześć!